W ramach obchodów zbliżającego się Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych Mielecki Ruch Patriotyczny zorganizował w sali Mieleckiej Kany przy Kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy spotkanie z doktorem Mirosławem Surdejem na temat 75. rocznicy śmierci Wojciecha Lisa. Mirosław Surdej jest autorem wydanej w 2009 roku książki Oddział Partyzancki Wojciecha Lisa 1941-1948. Podczas spotkania autor podzielił się z mielczanami losami żołnierzy, którzy w imieniu suwerennej Rzeczypospolitej przeciwstawiali się dwóm totalitaryzmom, brunatnemu i czerwonemu. W 1992 roku odbył się wielki powrót pierwszych żołnierzy wyklętych. Wówczas odkryto szczątki Wojciecha Lisa i odbył się także pogrzeb, który był istotnym wydarzeniem dla naszego miasta. Podczas spotkania mielczanie na zakończenie mogli zadawać doktorowi Maciejowi Surdejowi pytania. Sporo pytań dotyczyło tamtych ponurych czasów.